Witajcie, młodzi odkrywcy, w przygodzie z odkrywaniem dinozaurów. Dziś wyruszamy na ekscytującą podróż w czasie, by odkryć niesamowity świat dinozaurów. Poznajcie naszego odważnych poszukiwacza. To EduKrólik. Zbudował on magiczną maszynę czasu, która przeniesie nas miliony lat wstecz. Wow! Dotarliśmy do okresu jurajskiego, czasów, gdy dinozaury włóczyły się po ziemi. Spójrzcie na wysokie drzewa i kolorowe kwiaty. Patrzcie, co tu mamy. Ślady dinozaurów. Każdy z tych śladów to jak zaklęte okno do przeszłości. Było wiele różnych rodzajów dinozaurów. Niektóre były ogromne, jak potężny tyranozaur Rex, podczas gdy inne były mniejsze, jak szybki velociraptor. Dinozaury miały różne diety. Niektóre były roślinożercami, żując rośliny i liście, podczas gdy inne były mięsożercami, polując na swoje posiłki. Oto przykłady dinozaurów roślinożernych. Pierwszym z nich jest Triceratops. Posiadał on charakterystyczne duże rogi. Kolejnym z nich jest Brachiozaur. Czy widzicie, co jest jego cechą charakterystyczną? Tak, zgadza się, to bardzo długa szyja, mógł nią chwytać liście z najwyższych drzew. Teraz przejdziemy do mięsożerców. Najpopularniejszym z nich był Tyrannosaurus Rex, charakteryzował się on wielkimi rozmiarami oraz krótkimi rękami. Kolejny przykład to pterodaktyl. Był on latającym dinozaurem, który z łatwością łapał ryby z wód. Tak jak ptaki, dinozaury składały jaja. Ta jaja wykluwały się w urocze małe dinozaury. Spójrzmy na ich gniazda. Niestety nasza przygoda nabiera smutnego obrotu. Ogromna asteroida zmierza w stronę Ziemi, prowadząc do katastrofalnego wydarzenia znanego jako wymarcie dinozaurów. Choć dinozaury mogą być już dawno, ich dziedzictwo wciąż trwa. Naukowcy badają ich skamieniałości, aby dowiedzieć się więcej o historii Ziemi, a my możemy odkrywać ich świat dzięki fascynującym odkryciom. Dziękujemy, że dołączyliście do nas w przygodzie z odkrywaniem dinozaurów. Mamy nadzieję, że dużo się dzisiaj nauczyliście o tych fascynujących stworzeniach. Do następnego razu, nie przestawajcie odkrywać i uczyć się.